Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Opłaty na Bitcoinie wzrastają na fali rosnącego zainteresowania ETF-ami. Szefowa Międzynarodowego Funduszu Walutowego zachęca do wprowadzenia walut cyfrowych. SEC odkłada decyzję w sprawie ETF-u dla Global X na przyszły rok. Mad Labs, projekt NFTs na Solanie, zanotował wzrost o 122% w ciągu tygodnia. Republic Crypto wprowadza nowy rodzaj zabezpieczeń na Avalanche. Dynamiczny wzrost zainteresowaniem kryptowalut w Korei Południowej. Kontrowersje wokół przemówienia Gary'ego Genslera, prawnik Ripple wzywa do weryfikacji treści. Bank Rozrachunków Międzynarodowych opublikował raport, w którym podkreśla swoje obawy dotyczące stablecoinów. Linda Jones przewiduje moment wejścia Ripple na giełdę. Południowo-koreańscy prokuratorzy składają apelację w sprawie oszustw na giełdzie Bithumb. Na całości artykułów oraz dużo więcej zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również wszystkim, którzy subskrybują kanał zarówno na TikToku, jak i na YouTube. Pozdrawiam.